Uzdrowiska Termalnego Uniejów, na które zaprosili Państwa burmistrz miasta Uniejów, pan Józef Kaczmarek oraz prezes zarządu P G K Termy Uniejów, pan Marcin Pamfil. Tutaj mogą się pojawić brawa, jak najbardziej zasłużone dla obu panów. Proszę Państwa, pięć lat temu Uniejów stał się uzdrowiskiem termalnym. Przed Uniejowem otworzyły się nowe perspektywy. Uniejów na nowo rozpoczął budowanie swojej historii, a przede wszystkim nowoczesnej marki. Dziś wszyscy świętujemy kolejne urodziny pierwszych i jak dotąd jedynych w Polsce term leczniczych. Proszę Państwa, w naszej tradycji
Na pewno powoli Uniejów się zmienia, a dla naszych gości, szczególnie spoza gminy, chcę powiedzieć taką jedną ciekawostkę, że oprócz tego, że ogrzewane są obiekty wodą termalną, że woda termalna jest w basenach, czy podgrzewane jest boisko, to także energia elektryczna zasilana jest z naszej elektrociepłowni. Mamy własne źródło prądu elektrycznego i mamy własne linie przesyłowe. Tego dzisiaj w kraju żadna gmina nie ma, inni zaczynają to robić, natomiast to taka ciekawostka, że na pewno to też wyróżnia nas tutaj z pozostałych gmin. Ja, korzystając z okazji, chciałem podziękować też wszystkim pracownikom mojego
miejsce w ocenie degustatorów. Nagrodę odbierają pani, pani Anna Jaworska i pan Adrian Jadczak, właściciele restauracji. Nagrodę wręcza restauracji. Potrawa festiwalowa, która najbardziej przypadła komisji konkursowej, to sandacz z nad Warty. Sandacz z nad Warty, proszę Państwa, zdobywa pierwszą nagrodę komisji konkursowej w kategorii danie e, główne. Tutaj pani Agnieszka.
Nie idzie wytrzymać. Się wygrzeje, dobrze, że jesteś trójwiadza.
Tak,
Torta wzięła.
Bardzo prosimy
Tak,
Zapraszamy do zabawy. Jest już z nami tutaj jedna para, która tańczyła za momencik.